Cześć wszystkim, tu Menti z kanału Krasnoludzkie Opowieści, komentariusz do League of Legends, ale dzisiaj wszedł patch, który uruchomił nam Spectator Mode'a, przez co mam nadzieję, że te komentariusze będą lepsze, żywsze, ciekawsze i że będziecie mieli z nich kupę zabawy, tak jak ja będę miał, a przy okazji Spectate'a i a, dawania wam jak najlepszej jakości a, komentarza do e-sportu generalnie. Mam nadzieję, że to rzeczywiście będzie coś, co będzie nas wszystkich satysfakcjonowało. E, I wypuszczę jeszcze jeden komentariusz w starym trybie, ponieważ mam nagrany jeden, który chciałem wypuścić później. E, dlaczego? Zobaczycie a, wkrótce. Natomiast jeżeli o to chodzi, jak widzicie, tutaj muszę bardzo polować na gry, które dopiero się zaczynają. E, dlatego, żeby wyłapać jak najdłuższy gameplay. Dlatego e, nie będziemy oglądali bardzo, bardzo early a playu, przez to, że po prostu nie mam do niego dostępu, musiałbym wyłapać grę, która się zaczęła, e, nie wiem, trzecia minuta gry z hakiem, co, co, co nie jest łatwe, bo nie ma takiej dobrej wyszukiwarki. Na pewno to w którymś momencie zostanie poprawione. Ale jak widzicie, mamy zupełnie nowe, nowe urządzonko i mam nadzieję, że będzie to rzeczywiście coś, co wszystkim nam pozwoli lepiej cieszyć się komentariuszami i oglądaniem meczy w League of Legends. A teraz już bez zbędnych ceregieli chcę wam przedstawić a top Jax kontra Warwick, mid Anivia kontra Kennen, dżungla to Shyvana kontra Nocturne, Nocturne, a jak nie umiesz mówić po z angielsku, to nie mów, Kubuś, zwany Menti, i Graves kontra Urgot na supportach Soraka kontra Taric. Oznacza to mniej więcej tyle, że bot ze strony drużyny czerwonych będzie bardzo ciężki, dlatego że Soraka permanentnie będzie anulowała harass Urgota i w tym momencie tak naprawdę Urgot całą traci swoją siłę, bo nie ma, nie ma te, tej siły, żeby przeharasować early game'a. On dopiero później rzeczywiście będzie w stanie po prostu długo przeżywać i wciskać systematyczny damage, a nie nukować. Myślę, że to nie jest najlepsza kombinacja. Co prawda, wiadomo, Taric Urgot jest fajny, bo Taric zestanuje i Urgot ma sto procent szansy na trafienie, a swoją baryłką, natomiast no nie, nie, nie podejrzewam, żeby to było coś, co się sprawdzi. E, widzimy zupełnie nowy interfejs, ja tutaj będę się uczył z tego korzystać w międzyczasie, mam nadzieję, że e, uda mi się to zrobić poprawnie. No i tak, i zobaczymy. Early game jak na razie bardzo spokojny, obaj junglerzy w swoich dżunglach, e, top e, w miarę wyrównany, widzimy, że Warwick już jest do przodu, Warwick w tym momencie na szesnaście kontra dziewięć e, last hitów, e, czyli nie radzi sobie aż tak doskonale, jakby chciał Jax. E, co ciekawe, bo Warwick, o ile jest bardzo mocną postacią, to nie powiedziałbym, żeby tak bardzo dominował early game'a. Tutaj Jax zupełnie daje się przepuszować. Ciekawe. Warwick już się cofa. No i tak, zobaczymy, zobaczymy, jaki jest plan Jaxa na tą grę. Fajne jest w tych grach to, że nie wiem, kto będzie wygrywał. Nie komentuję gry osoby, która uploadowała to, co jest rzeczywiście czymś przyjemnym. Widzimy, że Jax dosyć dziwnie się zachowuje. Nie wiem, jakie to jest elo, ale to są chyba wszystko wysokie. Chyba taki jest plan gry.
Widzimy, że tutaj Jax w tym momencie stara się jak najlepiej last hitować spod wieży. Przychodzi tu już Shyvana, nie ma warda Warwick i w tym momencie ruszają, dobry skok, dużo obrażenia, jest od razu Ignite i chyba będzie First Blood, tak jest, to jest gwarantowany First Blood, nie ma szans tutaj uciec Warwick. E, no i to co z tego, że wskoczy pod wieżę, jeżeli Jax wyłapuje to, tego First Blooda. E, jeżeli to rzeczywiście był jego plan, żeby tak wyłapać Warwicka, no to świetnie, jeżeli to po prostu tak wyszło, że Shyvana tutaj się znalazła, nie, no ale chyba to wszystko było e, zaplanowane z głową. Trochę szkoda last hitów, ale z drugiej strony teraz on się odfarmi, no i first blood na topie oznacza, że top jest już generalnie zdominowany. Zobaczmy na midzie w międzyczasie Kennen piąty poziom, Anivia czwarty, czyli Kennen lepiej sobie radzi z farmą, trzydzieści trzy kontra dwadzieścia trzy, czyli dużo lepiej. No i nasz bot, tak jak mówiłem, bot nie będzie miał specjalnie życia ze strony czerwonych, dlatego że a jest ta Soraka, której e, nie cierpię swoją drogą. A tak prywatnie powiem wam, że nie cierpię mieć Soraki w przeciwnej drużynie na lane, bo to po prostu psuje e, całą dynamikę bota. Zobaczmy w tym momencie last hity, Graves trzydzieści kontra osiemnaście Urgot, nic w tym dziwnego. I Urgot jeszcze traci last hity spod wieży, e, także nie ma tutaj żadnej niespodzianki. No i będziemy patrzeć, jak to będzie dalej wyglądało. Shyvana w też dobrej sytuacji, bo wyłapała asystę na First Bloodzie, e, czyli już zobaczmy osiemset siedemset golda przewagi drużyny e, niebieskich w tym early game'ie. W piątej minucie, w szóstej właściwie. Także bardzo, a, bardzo dobra sytuacja jak na razie, no ale pamiętajmy, jeden kill to w żaden sposób nie, nie, nie ustawia gry. Widzimy, że na topie w tym momencie Warwick bardzo przepuszowany i Nocturne jeszcze tam nie zmierza. Szósty poziom Jaxa, czwarty Warwicka. E, no i Warwick teraz musi jak najlepiej farmić, jak tylko może. E, Jax się cofa w tym momencie do bazy na midzie, Anivia z Kennenem na razie tylko last hitują, nie ma tutaj specjalnych wymian. Pojawia się Shyvana, ale tutaj chyba nie będzie w stanie, nie, ona idzie counter dżunglę, bardzo dobrze, postawia sobie warda i w tym momencie e, będą starali się kontrolować Wraithy, bardzo dobra sytuacja, szczególnie z Anivią, która bardzo szybko może swoim ultem wyczyścić e, camp Wraithów, no i oczywiście e, Shyvana, kiedy tylko będzie mogła, to będzie e, counter junglowała. Anivia w tym momencie bez many będzie musiała uważać. No i będziemy mogli a, oglądać dalej tą rozgrywkę. Zobaczmy, co kupił Jax. Jax kupił Pickaxa i Vampiric Sceptera e, na Warwicka. Dodatkowy damage i lifesteal na pewno mu nie będzie przeszkadzał. Bot, jak widzimy, całkowicie cały czas przepuszowany, nic tutaj się nie zmienia. Kennen na farmie, Kennen w tym momencie pięćdziesiąt dwa kontra trzydzieści osiem Anivia. Anivia w nie najlepszej sytuacji, bo to jest już całkiem spora przewaga i teraz będzie traciła last hity e, od wieży. Kennen w tym momencie rusza, e, nie, stawia tylko tutaj asekuracyjnego warda i będzie próbował, tak, będzie szedł na bota, ale bot się już cofnął, podwójne cofnięcie na bocie i w tym momencie Urgot powinien próbować się trochę odkupić, ale on oczywiście nie wie o tym, że przeciwnika nie ma, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Nocturne w swojej dżungli, Kennen, Anivia tutaj między młotem a kowadłem trochę, ale będzie w stanie spokojnie uciec. Kennen za długo tutaj przetrzymał e, tą pozycję i chyba nic z tego nie wyniknie. W tym momencie obie drużyny idą w kierunku swoich blue. Siódma minuta trzydzieści sekund już, także to jest ta pora. E, no i blue chyba powinno pójść do Nocturna, no bo Kennen nie potrzebuje. Tak jest, Kennen tylko trochę damage'a robi. E, Taric przebiega e, też chyba tylko asekuracyjnie po to, żeby postawić warda. A zobaczmy, co się dzieje na topie. Wymiana Warwick kontra Jax. Warwick jest bardzo mocną postacią, nawet jeżeli wyłapie Jax, wyłapał oczywiście tego First Blooda, to Warwick jeszcze ma szansę sobie dawać radę. Widzimy tutaj małą wymianę supportów, tutaj Pink Ward ze strony Soraki anuluje wizję Tarikowi. Widzimy, że w tym momencie ulto Warwicka na topie, ale chyba za mało obrażenia, tak jest, Jax tutaj będzie w stanie to skontrować i zaraz jeszcze sporo obrażenia i czy nawet może zabić Warwicka, zobaczmy, bardzo niebezpieczna sytuacja, ale nie, Warwick ucieknie, co prawda na minimalnym H P, ale zawsze. No i zobaczmy, co teraz będzie dalej tutaj się działo. Widzimy, że Shyvana pojawia się przy redzie Nocturna i nie będzie w stanie interweniować Warwick. No i w tym momencie Shyvana jest bardzo mocna, pojawia się tam też Anivia. Idzie też Kennen, bardzo ciekawe, ale zobaczmy ogromne obrażenie Shyvany. Shyvana chyba zabije tego Nocturna, Nocturne na bardzo niskim hapie. O Jezu, czy uda mu się uciec? Nie. Dobry flash Anivii i ona wyłapuje tego a, fraga. A Shyvana bardzo ładnie sobie zgarnia jeszcze łatwego reda, ponieważ nie zdążył się zresetować i wyhealować, przez co ona jest w tym momencie w bardzo dobrej sytuacji. Podobnież Anivia, która też ma blue buffa i będzie w stanie robić krzywdę Kennenowi. W tym momencie zobaczmy Anivia ósmy poziom, Kennen siódmy, czyli zmieniła się dynamika. E, zobaczmy, co na bocie się dzieje, zobaczmy, jak niskie H P Urgota, prawie bym przegapił, ale pamiętajmy, że teraz mam urządzenie do cofania czasu. A, <laughs> także będzie, będzie szansa na to, żeby tak bardzo nie dawał ciała przy przegapianiu fragów, a co jest bardzo korzystne. I zobaczmy teraz bardzo duża wymiana, bardzo niskie H P Gravesa, czy Graves jeszcze? Nie, nie zdołał, na szczęście Soraka ma tego heala, ale to oboje teraz w kiepskiej sytuacji, ale Urgot też nie ma za dużo H P, zaraz skończy mu się shield, tak jest i w tym momencie powinien uważać. E, wystarczy... Aj, to Q, gdyby trafiło, byłby problem, muszą teraz uważać obie drużyny. A Taric ma całkiem wysokie H P, ale nie ma też specjalnie many. I tak bot cofa się, podwójne cofnięcie. Tymczasem na midzie widzimy Kennen w tym momencie powinien zdominować Anivia, ale Anivia ma jeszcze swoje jajeczko, swojego pasywa i tak jest, jajeczko wchodzi, chyba Kennen nie będzie w stanie e, zamordować go. Zobaczmy, nie, na pewno nie. Ale bardzo niskie H P jej i czy jeszcze ją trafi teraz? Bardzo, Jezu, rewelacyjny stan, ale jeszcze flashnął auto atak i to daje mu fraga, ale w tym momencie powinna go zamordować Shyvana. Ojej, czy zamorduje go? Jest tutaj Nocturne, będzie Fear, udaje się zamordować Kennena, ale czy w tym momencie Nocturne przypadkiem jej nie zabije? E, ona teraz może spokojnie odskoczyć smokiem jeszcze, ale tego nie robi, spokojnie ucieka, pojawia się też Warwick, czy będzie próbował z kolei ją tutaj zdominować? Mógłby spokojnie to dajwować razem z Nocturnem, ale Nocturne nic w tym kierunku nie robi. Jest ulto Warwicka na Shyvanie i Shyvana pada, tak jest, dobrze zachował się tutaj Warwick. A mógł do tego dołączyć Nocturne, ale widocznie obaj wiedzieli, że nie ma takiej potrzeby.
Ale fajny, intensywny początek w miarę. trzy dwa dla drużyny niebieskich jak na razie i szansa na zrobienie Drake'a. E, widzimy, że tutaj Warwick w bardzo dobrej sytuacji, bo wyłapał a, double buffa, kupi sobie itemy i w tym momencie e, będzie w stanie zrobić krzywdę Jaxowi. Jax z kolei po prostu stoi. Co ciekawe. I widzimy tutaj ulti a, Urgota. No ale pamiętajmy, że Soraka ma dużo heali, ale zobaczmy też ogromne obrażenia ze strony a, drużyny czerwonych. Graves musi bardzo uważać. No i tak, i to jest bardzo dobra sytuacja i w tym momencie już powinni zrobić Drake'a, bo to aż się prosi o to. A, chociaż jest Shyvana. No zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Widzimy wardy w krzakach na górnej rzece i na bocie dla drużyny czerwonych. Drużyna niebieskich na razie bez wardów. Warwick w tym momencie sobie też zabezpieczył rzekę. A nic takiego Jax nie robi. Zobaczmy w tym momencie top farma to jest Jax sześćdziesiąt pięć kontra pięćdziesiąt siedem Warwick. Warwick już na Glacial Shroudzie i double buffie, więc powinien uważać tutaj Jax, a, bo może się przeliczyć trochę. Widzimy chociaż duży damage, duży. E, Jax jak na razie zrobił sobie Bilgewater Cutlassa, e, także już tam jest jakiś damage, już jest lifesteal. Z kolei, tak jak mówiłem, Warwick bardziej defensywnie, no ale Warwick musi się budować pod tanka. W tym momencie widzimy na midzie wymiana, e, po raz kolejny Kennen wchodzi ze swoim ultem, potworny damage na Anivi, Anivia bez pasywa i Kennen może spokojnie ją teraz harasować. Jedno Q wystarczy, żeby ją zabić i czy to będzie miało miejsce? No, jeszcze jeden atak. O Jezu, jak on jest blisko do tego, żeby zginąć i Kennen chyba padnie w tej wymianie. Tak jest! Aleś Kennen teraz nie wykorzystał sytuacji. Anivia, zobaczmy, ile ona ma hapa. Anivia dwadzieścia dziewięć w tym momencie, czyli miała około dwudziestu, jak patrzyliśmy. Ojej, jej, przewińmy to, bo tutaj była ciekawa sytuacja. Jak to zadziała, zobaczmy. Ojej, jej. Zobaczmy, zobaczmy jeszcze, jeszcze troszeczkę. Ale mi to laguje komputer. No dobra, zobaczmy. Pojawia się Nocturne, yy, to jest Warwick oczywiście. E, niskie H P, pojawia się też Nocturne. Nocturne na pełnym H P, teleportuje się Warwick pod wieżę, oczywiście flashuje, nie teleportuje. W tym momencie pełen wave minionów Jaxa i Jax będzie korzystał z tego, że ten jest damage. Bardzo dobry skok i ignite na Warwicka. Warwick w tym momencie umiera i wymiana Jax kontra Nocturne. Nocturne jeszcze rzucił e, exhausta, ale nic z tego. Jax tutaj dominuje tego topa i wyłapuje double killa. E, bardzo ładna sytuacja, bardzo fajnie, że mogliśmy to zobaczyć właśnie przy pomocy LoL Replaya. Zobaczmy tymczasem na bocie, czy coś się dzieje. Nie, tutaj tylko takie wymiany. Oczywiście próbują jak najbardziej zniszczyć Gravesa, ale zobaczmy, że bardzo do, do, dają mu a, duży damage. Ma Ignite na sobie. Czy jeszcze zdążą wcisnąć mu jakiś jeden atak? Tak, Taric teraz tankuje wieżę, Urgot próbuje, ale nie trafia swoim E i w tym momencie będzie ginął Urgot i prawdopodobnie... Z... Nie, Graves pierwszy zginął, co ciekawe, nie spodziewałem się tego, ale na pewno zginie Double Bot, ponieważ pojawiła się tutaj Shyvana. E, bardzo dobra sytuacja dla nich, że tak się stało i szansa na zrobienie Drake'a, tak jak pokazują pingi. Wow! Mów, tak jak mówiłem, intensywna gra. osiem trzy dla niebieskich e, i ten tutaj ta dominacja Jaxa, która była na topie, bardzo zmieniła a dynamikę rozgrywki. Widzimy, że Jax już ukończył drugie buty, drugi tier butów i kupił sobie Ruby Crystal.
Warwick jeszcze nie skończył tych butów. E, Kennen w tym momencie na Needlessly Large Rodzie przy tym, jak Anivia na razie zrobiła Tear of the Goddess, Chalice of Harmony, czyli ja chcę najwięcej many mieć e, i jak najwięcej e, używać swojej farmy i siły swojego ulta również. Kennen idzie w stronę przeciwnego blue, na topie widzimy Nocturne i Warwick, czyli oddają tego Drake'a. Kennen sobie tutaj ładnie warduje i czy pójdzie drużyna jego za blue? W tym momencie Jax idzie w stronę tutaj dżungli z podwójnym buffem, więc powinien uważać, ponieważ trzech graczy jest tam. Pojawia się też Warwick tutaj. Ale Kennen się z tego wycofał. Zobaczmy, co wykombinuje drużyna czerwonych. Bardzo ciekawa sytuacja. Zobaczmy tylko szybko bot. Nie, na razie na bocie się nic nie dzieje. No i będziemy patrzyli, jak wygląda sytuacja tutaj, ale chyba nic nie ten. Po prostu wrócą do farmy. A Warwick spokojnie powinien dać się przepuszować, bo jest w gorszej sytuacji od Jaxa. A Jax bardzo dominuje w tym momencie swojego lane'a, dodatkowo ma double buffa, także nie ma w ogóle o czym rozmawiać. Widzimy, że w tym momencie Kennen stara się harasować. Kennen bardzo dobrze wykorzystuje swoje skille, to jest bardzo mocny e, Kennen. Widzimy też Nocturne ultuje w tym momencie na Jaxie, na Jaxie jest, są obrażenia, ale czy będą w stanie go zabić, nie wygląda na to. Nie wiem, czy było ulti Warwicka w międzyczasie, chyba nie. Czy teraz... Nie, nie, wycofują się z tego. No niestety, po raz kolejny nie udało się zamordować tego Jaxa i Jax w ten sposób tylko się buduje e, coraz mocniej, bo po prostu on wyłapuje te fragi, ma tą farmę, zobaczmy, osiemdziesiąt pięć kontra sześćdziesiąt sześć, a Warwick nie ma takiego pusha ciężkiego, żeby odfarmić się w tym momencie i on musi po prostu last hitować, e, co nie pozwoli mu zupełnie się odkupić. W tym momencie trzy, ponad trzy i pół tysiąca przewagi golda po stronie drużyny niebieskich. I po raz kolejny widzimy bot przepuszowany przez Urgota. Bardzo ciekawe, że Urgot jest tak mocny. I po raz kolejny Urgot powoduje, a nie, oczywiście nie Urgot, chciałem powiedzieć, że Shyvana przychodzi i anuluje całego tego pusha ze strony a, drużyny czerwonych. I tutaj Taric bardzo ładnie ucieka, ale pojawia się w tym momencie czterech graczy z drużyny czerwonych. W bardzo niebezpiecznej sytuacji jest teraz też Shyvana. Padł oczywiście Graves. Taric ładnie ucieka z niskimi hapami. Już idzie Kennen w stronę tej Shyvany i ta Shyvana będzie martwą Shyvaną za lada moment. Tak jest, stun ze strony Tarika, Taric ucieka, nie będzie go w stanie zabić i tak jest, shutdown. Kennen wyłapuje tego fraga. A i Kennen w bardzo mocnej sytuacji. Kennen w tym momencie ciągle na Needlessly Large Rodzie i na drugim tierze butów. No ciekaw jestem, jak to dalej się potoczy, bo o ile a top jest kompletnie zdominowany, mid jest, nie mogę powiedzieć wyrównany, bo Kennen właściwie rzeczywiście jest bardzo mocny i widzimy, że Kennen e, świetnie gra, ale nie odzwierciedla się to w farmie. Zobaczmy, Kennen sto minionów w tym momencie przy stu czterdziestu Anivi i Anivia tylko stara się kontynuować właśnie to. Z kolei bot E, Graves osiemdziesiąt pięć kontra osiemdziesiąt pięć Urgot, czyli cała przewaga early game'u została anulowana przez to, że Urgot po prostu z Tarikiem grają bardzo agresywnie, jak już zaczynają puszować przeciwnika, to go puszują i zobaczmy, e, przewaga zniwelowana już o tysiąc i w tym momencie po raz kolejny będziemy gankować topa. Tak jest, no ale Jax jest bardzo mocny w tym momencie. Dobry odskok, świetne ulti Warwicka dopiero po odskoku. W tym momencie powinien wejść Fear w stronę Jaxa, tak jest, ale ciągle bardzo duży H P. Jest Exhaust na nim, chyba go zabiją, chyba na pewno. Tak jest, pada, jest shutdown też, czyli drużyna czerwona coraz bardziej się odkupuje, tylko dwa tysiące golda przewagi. No i świetna sytuacja właśnie dla nich, że tak zaczynają grać bardziej agresywnie. Warwick się robi bardzo dominujący w późnej grze. Shyvana to jest w przeciwnej drużynie, to, to, to w ogóle pomyliłem teraz narrację, ale Shyvana będzie w stanie też robić duży damage oczywiście. Ojej, intensywna gra. Zobaczmy na itemy. Jax w tym momencie dorobił Phage'a, a Warwick ciągle bez zmiany itemów. E, dżungla z kolei Nocturne zrobił sobie Rigla, dwa do rany i Berserki przy Shyvanie, która ma na razie Phage'a, dwa do rany i e, Ninja Tabi. Także wyrównana ta dżungla. Zobaczmy w fragach cztery dwa kontra jeden dwa. No to nie bardzo wyrównana, ale Nocturne ma więcej farmy. W tym momencie widzimy, że zbiera się Anivia razem z Shyvaną w stronę Kennena, ale Kennen ma tutaj obwardowane, więc będzie w miarę bezpieczny. Warwick w tym momencie szykuje się już do zrobienia Wit's Enda, już go prawie ma, brakuje mu tam siedemset coś golda, bo widzimy, że już ma Null Magic Cloaka i R Q V Bowa. E, Shyvana counter dżungluje w miarę możliwości, pojawia się tutaj też Warwick, na co muszą uważać niebiescy, ale nie ma nikogo w pobliżu i Jax po raz kolejny jest zostawiony na to, żeby mógł sobie sfarmić jak najwięcej. Jax sto siedem minionów kontra osiemdziesiąt sześć Warwicka, także spora przewaga z jego strony. Pojawia się tutaj Shyvana i jest też Jax, ale jest tutaj Ward, no ale ten Ward nic mu nie daje. Pojawia się też Nocturne, bardzo niebezpieczna sytuacja, w tym momencie powinni uważać. E, ulti jest Warwicka pod wieżą, bardzo dobre. Shyvana niekoniecznie dobrze zagrała swoim ulti, ale zginie ten Warwick bardzo dobrze, ale zginie chyba też Jax, tak jest. E, no i teraz wymiana Shyvana z czerwonym kontra Nocturne, ale Nocturne spokojnie się wycofa pod wieżę i tak naprawdę e, nikt tym chyba nic nie zyskał. A w tym czasie, oj, zobaczmy, co tutaj się działo. Przewijamy lekko, przepraszam, są takie przecinki, no ale tak to wygląda. I w tym momencie zobaczmy, co się działo w międzyczasie na bocie. Widzimy, że top właśnie się zbierają do tego, żeby zamordować Warwicka, a bot, zobaczmy, dopiero wrócili. A skądś, nie wiem, gdzie oni byli do końca. Pojawia się ulti Nocturne na topie i w tym momencie po raz kolejny zobaczmy, Urgot po prostu jak zaczyna Heras, to zaczyna go na dobre. Jest ulti Tarika, bardzo duże obrażenia i w tym momencie ginie Soraka, ma Ignite'a na sobie, nie ma prawa przeżyć i czy uda się też zamordować tego Gravesa? Nie, ale bardzo ładnie to zagrali. Widzimy, że bardzo ofensywna gra z ich strony, już tylko półtora tysiąca golda przewagi, a po stronie niebieskich dziewięć dziewięć we fragach, także w tym momencie czerwona drużyna E, zaczyna bardzo, bardzo przejmować tutaj inicjatywę w tej grze i zobaczymy, co z tego będzie wynikało. Widzimy, że na midzie pojawia się Shyvana, ale tylko po to, żeby Anivia mogła się cofnąć. I tak, w tym momencie nic więcej chyba nie możemy powiedzieć. Anivia w tym momencie sto osiemdziesiąt trzy miniony kontra sto trzydzieści pięć Kennena. Kennen na razie zrobił sobie e, Hextech Revolvera przy Anivii Arc, o, jest Archangel Staffie, przepraszam tutaj. A Anivia widzimy też, że na Heart of Gold, a co ciekawe, nie widziałem czegoś takiego. E, no i tak, widać, że Anivia nastawia się na to, żeby mieć farmy, żeby mieć golda, żeby a, w późnej grze dominować. W tym momencie Anivia robi sobie blue, Jax wraca na topa, e, Jax szykuje się do Sheena, czyli to będzie Trinity Force zraszowany. E, no i widzimy, że pojawia się też Drake na mapie, także wkrótce będziemy mieli okazję oglądać, a Graves musi się cofnąć, co oznacza, że to jest praktycznie free Drake e, dla drużyny czerwonych. Dobra sytuacja, poprzedniego Drake'a musieli oddać. Widzimy, że Taric już na Oraklu. Tak jest, czyli zdejmie teraz tego Warda Sorace. Ona może go próbować harasować, ale niewiele z tego wynika. Pojawia się Warwick, Urgot, ale pojawia się też cała drużyna niebieska. Graves biegnie, ile ma sił w nogach, ale czy to wystarczy? Jest pięciu na czterech. Dobry wall Anivi, przyblokował tam Urgota, ale Urgot też dużo obrażenia wciska. Zobaczmy itemu Urgota. Urgot w tym momencie na a, Brutalizerze i trzech Doranach, także jest ten damage. Pojawi się też Graves, także wymiana pięć na pięć, ale świetnie wchodzi Kennen. Kennen natychmiast ginie z kolei, więc nie zdążył dużego damage'a wcisnąć w tym momencie. Oj, ciekawa wymiana, bo wygląda to, że na razie niebiescy sobie radzą, ale Anivia bardzo bliska śmierci, jednak nie umiera. Warwick w tym momencie... A tutaj musi dominować, ale Warwick w tym momencie bardzo świetna ściana Anivi, odcina Warwicka w ogóle od drużyny i w tym momencie on zginie i mimo, że mają niskie hapy, to chyba obronili tego Dragona i trzy kile za cenę żadnego i w tym momencie też dużo obrażenia na Tariku, czy Taric zginie? Oj, ulti Gravesa trafiło, ale minimalnie zabrakło tutaj damage'a i w tym momencie ten turret na midzie na sto procent padnie. E, Shyvana stoi.
Team's turret has been destroyed.
Będzie próbowała robić tego Drake'a. Po co, po co Graves tak robi? Nie wiadomo. Chcą bardzo agresywnie zagrać, czy cokolwiek z tego wyniknie. Nie, niepotrzebne to, ale widzimy, że druga wieża na midzie zaraz też padnie. Bardzo dobra sytuacja. Czy Shyvana jest w stanie wysolować? Nie, nawet nie próbuje. Miała za niskie H P, tak mi się wydawało.
Red team's turret has been destroyed.
I w tym momencie drugi turret już padł, ale widzimy, że Anivia w tym czasie została a, zredukowana do jajeczka, natomiast co z tego? Pasyw spalony, za to Taric martwy i kolejny frag, ale Anivia nie wyłapała przy tym fraga, e, asysty. I w tym momencie drużyna y, niebieskiej, tak jak im nie szło najlepiej w laning phase, tak team fight rewelacyjny, świetna ściana Anivi, duże obrażenia ogólnie. A, dali Anivi uciec z bardzo niskimi hapami, podobnie Shyvanie i no niestety nie była ta drużyna e, Czerwonych w stanie zdominować tego teamfighta, ale widzimy, że teraz wszyscy z niebieskich musieli się cofnąć i <clears throat> za cenę Drake'a wykupili sobie dwie wieże, co chyba jest całkiem dobrą wymianą. No ale Drake teraz idzie a po prostu do czerwonych dwadzieścia jeden trzydzieści dwa, czyli w dwudziestej siódmej minucie będziemy oglądali a, kolejny teamfight o Drake'a, a może już w międzyczasie też zobaczymy Barona. E, bardzo jest to interesujące. Zobaczmy, Anivia w tym momencie szykuje sobie Abyssal Sceptera, Jax już Sheen i idzie w stronę Zilla. Soraka oczywiście itemy na Golda, e, Graves skończony Infinity, Shyvana Phage, Wit's End, także wszystko przyzwoite buildy midgame'owe. E, Urgot, Glacial Shroud, Brutalizer, czyli Urgot idzie na tego tanki, Ada, e, co jest zawsze e, ciekawym urozmaiceniem dla ogólnie botlane'a, bo, bo, bo zazwyczaj to wszystko identycznie wygląda. Warwick, Wit's End, Glacial Shroud, Nocturne, na razie Rickles, Brutalizer, czyli Nocturne nie ma najlepszej gry, dwa trzy jeden, sto trzydzieści pięć milionów kontra pięć dwa pięć, dziewięćdziesiąt osiem Shyvany, czyli Shyvana w dużo lepszej sytuacji. A no i oczywiście Taric na Goldzie. Kennen, zobaczmy, Needlessly Rage, Rod, Blasting Wand, niebieski Elixir i Hextech Revolver, a da mu całkiem przyzwoity damage, ale zobaczmy, że Kennen tam zainicjował i chyba to była kluczowa sytuacja. E, Kennen został absolutnie sfokusowany i jego ulti nie miało szansy zrobić aż tyle damage'a, ile by chciał. E, on powinien wejść troszeczkę później. Nikomu by nie przeszkadzało, gdyby był troszeczkę spóźniony w tej sytuacji. E, no i, no i szkoda, szkoda po prostu, e, że tak zagrał. Zobaczmy w tym momencie trzy tysiące, trzy i pół tysiąca. Dobrze mówię? Nawet więcej, co ja gadam? cztery i pół tysiąca. Niecałe pół chyba. Ja nie jestem dobry w matematyce, nie każcie mi liczyć. E, przewagi po stronie drużyny niebieskich. Dwie wieże spuszowane za celem zero. I w tym momencie zaczynają Barona. Shyvana zaczęła Barona. Czy jest to bait? Czy oni rzeczywiście będą chcieli go zrobić? Wygląda to, że będą chcieli. Zbiera się tutaj drużyna, ale zbiera się też drużyna przeciwna. W tym momencie jest ward ze strony Nocturna. On zaraz zostanie zniszczony przez Sorakę prawdopodobnie. Nie skupiają się na tym, żeby jak najwięcej zniszczyć Barona, ale widzimy, że Shyvana w tym momencie bardzo, bardzo dużo obrażenia zebrała. No i drużyna czerwonych jest rozproszona, co nigdy nie jest dobrą sytuacją. Widzimy, że ginie Warwick bardzo szybko. Świetny wall Anivi po raz kolejny. I czy jeszcze uda im się wyłapać tego Urgota? Nietrafiony stun Anivi. Niebezpieczna sytuacja, dobry skok Jaxa, bardzo ładnie, ale chyba będą w stanie uciec, tak jest dobry flash ze strony Urgota, a jeszcze raz Jax skacze i w tym momencie to jest martwy Urgot i po raz kolejny wymiana dwa za cenę żadnego, musi paść w tym momencie ta Shyvana, ale czy to było tego warte? Jax w tym momencie wyłapuje double killa i to jest bardzo duża jego przewaga. Ojej, teraz źle zagrali, a drużyna czerwonych, rozproszyli się, nie mieli wizji, a wszystko wywodzi się z tej walki o Dragona, którą po prostu oddali i w tym momencie to będzie free Baron dla drużyny niebieskich. Jax będzie to spokojnie w stanie wytankować. Taric może tutaj sobie próbować cokolwiek, ale chyba niewiele z tego wyniknie.
Świetna ściana Anivi odcina Kennena i nie będzie szansy na to, żeby e, zestilował w żaden sposób i w tym momencie mogą spokojnie się wycofać i e, budować się na swojej przewadze. siedem tysięcy golda przewagi, e, właściwie to sześć i pół, to jest bardzo dużo, sześć fragów. E, no to jest ogromna, ogromna dominacja drużyna. Widzimy, że tu będzie pojawia się Warwick ulti na, e, na Jaxie, no ale to... Drogi panie Warwick, to było głupie. Po prostu. <laughs> Niepotrzebnie to zrobił. No i tak, i w tym momencie jeszcze większa dominacja. Widzimy, że Soraka w tym momencie zrobiła sobie Shurelię. Jax już na Triforce, także bardzo mocno. Shyvana idzie w stronę Frozen Malleta. No i ta drużyna będzie bardzo, bardzo dominująca. Z kolei drużyna przeciwna, zobaczmy, u Urgota nic nie widzimy nowego. Warwick podobnie. Nocturne zrobił sobie Phage'a w międzyczasie, a Kennen skończył Rabadona, no to przynajmniej tyle. Kennen miał rewelacyjny e, laning phase, świetnie sobie radził na lane, bardzo dobrze operował tym ultem i generalnie dominował Anivię, ale przełożyło się to, że stracił trochę farmy, a, no i odpadł tak naprawdę. No widzimy Anivia dwieście czterdzieści pięć milionów przy no, stu osiemdziesięciu siedmiu milionach Kennena, to nie jest źle, ale e, no Kennen mam wrażenie, że troszeczkę odpada przy Anivii. Anivia może bardzo z tyłu operować tą ścianą i swoimi stanami i sporym, sporymi obrażeniami, kiedy Kennen musi wejść, kiedy on nie ma a, przyzwoitej farmy, to troszeczkę rzeczywiście na tym traci. Szczególnie, że Kennen jest bardzo dobrym farmerem. No i widzimy, że Jax w tym momencie bardzo ładnie będzie w stanie spuszować tego tureta. To będzie trzeci turet drużyny niebieskich za ciągle zero czerwonych.
Red team's turret has been destroyed.
I zobaczmy, zbierają się tutaj na kolejnego top tureta. Jax jest rewelacyjnym pusherem i w tym momencie przydałby się dobry teamfight pod tą wieżą, bo w przeciwnym razie nie widzę, żeby ta drużyna mogła coś zrobić. Warwick stoi po prostu z tyłu. Warwick w ogóle... A, no tak jak zdominowany tak naprawdę, no.
Red team's turret has been destroyed.
Nie, nie powiem, że to była wina tego First Blooda, ale ogólnie Jax sobie świetnie radził, no i ten double kill na topie kompletnie a wygrał mu tą sytuację, no i widzimy, że w tym momencie Warwick już gra zupełnie na hura, bezmyślnie rzuca te ulta i udaje się wyłapać kolejnego double killa, dziewiętnaście do dziesięciu dla drużyny niebieskich i dziewięć tysięcy golda przewagi, to daje im a generalnie już chyba wygraną grę.
Rampage.
Tutaj byłoby bardzo ciężko wrócić. Anivia, która rewelacyjnie operuje tą ścianą, to aż miło oglądać, jak a, ludzie wiedzą, jak używać a, swoich skilli.
Red team's turret has been destroyed.
E, no i tak, no, co mogę wam więcej powiedzieć. Mam nadzieję, że nowa forma a, lore replaya, nie lore replaya, tylko komentariusza League of Legends na moim kanale wam się będzie podobała, że odpowiadam wam taka forma, która jest troszeczkę spóźniona, ale za to mamy szansę przewinąć, nawet jeżeli to jest tak pokraczne w wykonaniu mojego komputera, ale jest po prostu szansa, żeby wszystko obejrzeć i żeby wiedzieć dokładnie, co się działo.
Has been destroyed.
No i właściwie tyle, no.
Dzięki za oglądanie, znaczy jeszcze oczywiście oglądamy do końca, ale już chcę powiedzieć od razu swoją słynną formułkę: komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i e, poprosić Was oczywiście, że jeżeli macie jakieś ciekawe LoL replaye ze swoich gier, dalej je wysyłajcie. To, to, że jest nowa forma, że jest ten spectator mode, nie oznacza, że nie chcę oglądać Waszych replay, także jak coś, to wysyłajcie, a wejdźcie na naszą stronę pod krasnoludem blogspot kropka com, to jest pod krasnoludem kropka blogspot kropka com, tam wejdźcie w faku i tam w faku macie e, wasz LoL replay, macie szansę tam przeczytać, jak e, zrobić, żeby wasz replay znalazł się na naszym kanale, żebym ja go komentował. E, no i tak, to jest tyle i wróćmy jeszcze teraz do gry. Jak widzicie, oni tylko tutaj się budują, budują tą swoją przewagę coraz bardziej e, i właściwie drużyna czerwonych może tylko wyczekiwać końca gry, bo tutaj już wiele się nie zdarzy. Widzimy, że Warwick zupełnie bez itemu dopiero... A, to jest surrender. Tak jest, no bo to tutaj już nie mieli co zrobić, także dobrze przewidziałem. Koniec. E, dzięki wszystkim za oglądanie. E, To był Menti z kanału Krasnoludzkie Opowieści z komentariuszem do League of Legends. Mam nadzieję, że Wam się podobało. E, Dajcie znać, co o tym myślicie. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie i udanej majówki.